Jechał, Beciak. A jeżeli patrzą po znaczkach, czyli metagaming.
Kto się wkopał?
No jeżeli on patrzył po znaczkach metagaming.
Kto patrzy po znaczkach?
Kurwa, nie wiem, jakbyś słuchał, to byś wiedział.
Dobra, halo, czekaj. Tak, spokojnie już. Tak, oczywiście, tylko nasz funkcjonariusz ma problemy psychiczne.
Ty, Ozobert, ty się wyciszyłeś, jak tam byłeś?
Jak to on krzyczał, chce się najebać.
Przecież mogłeś im wszystko mówić, co oni ci mówili w środku.
Tak, znaczy teraz, dobra, teraz tak. A Piczek pytaj, który to jest Miruś. I Mirusia wypuszczamy.
Miruś?
I chcą wolny odjazd na Suburbana. I tu są. Dobra, i chcą wolny odjazd na Suburbana. Nie wiem, gdzie jest to Suburbana, ale...
Okej, ja ci wypuszczam.
No.
W sensie nie wypuszczam cię, ale...
Dobra, i to tyle. Nie jest Hitlera w środku.
Co z nim zrobimy?
Tu mają te jeszcze.
Co mam z nim zrobić, Auzumber?
Czekaj, spiszę blach. Znaczy... Weź go trzymaj na razie. Poczekamy, aż wyjdą.
Ale on mogą od razu strzelać, bo to jest pewność. Ej, mogę mu zrobić tak, żeby on po prostu stał? W sensie ten... O, zakuję go od tyłu, co wy na to? I po prostu mu go tak postawię przed nimi.
Odegrałem, podał mi tego kubek, nie? Podał mi kubek i rozwiązał mnie jeszcze przed tym, podał mi kubek, wypiłem i zajebałem mu szklanką. <laughs> Odegrałem na treści, trafiłem.
Co kurwa? I w bok, kurwa.
<laughs> Patrz.
Ty jesteś głupi. <laughs> Zajebałeś go szklanką.
A co z nim mam zrobić? Mam go tak trzymać? Pa, wierci się. Chłopiec zakuty od tyłu, on się wierci. Gówno zrobi. Pa, zaraz odegra. Próbuję wziąć ręce tam, aby się odbić. Co? Ej, internet poszedł ci w dupę. Ty, Zumber.
Czekaj, będziemy ja zejdę do środka. I oni wypuszczą tego Muksika.
Dobra, generalnie co mam z nim tak stać? Ja bym go po prostu tutaj gdzieś przed nimi i bym do niego celował.
Możesz go rozkuć i celować do niego.
Nie. To?